Sam mnie weźmie i mi pokaże, gdzie to jest. Niech mi nikt nie mówi, że oni nas nie lubią. Sorry, my English is little. Przepraszam. Po ile są książki? I'm sorry, I forgot to switch. I'm just doing a little documentary. How much are the regular prices of books in UK?
Sorry, can you turn that off? We can't do things like that in here.
Uh-huh. Why not?
Sorry.
Okie doke.
I don't want
Siemanko! Witam Was na kanale Polak w UK, gdzie pokazujemy Wam, jak Polakom żyje się w Wielkiej Brytanii. A w dzisiejszym odcinku odpowiemy na nurtujące Was pytanie, a mianowicie jak Brytyjczycy reagują na Polaków. Na moim drugim kanale Kordian Borowiak pojawiało się bardzo dużo razy w komentarzach taka prośba, żeby przedstawić odcinek na temat tego, jak Anglicy traktują, jak nas tutaj postrzegają w Wielkiej Brytanii, więc na Waszą prośbę dzisiaj się przekonamy. A żeby to zrobić, to wymyśliłem taki mały eksperyment społeczny i za chwileczkę dowiecie się, na czym będzie on polegał. Zapraszam do oglądania. Nie wiem, czy Wam się to spodoba, ale taki mam pomysł na dzisiejszy odcinek, że będę wchodził do różnych sklepów, restauracji, biznesów, gdzie tutaj coś ciekawego trafię i będę do nich mówił po polsku. Zobaczymy przede wszystkim, czy w ogóle są w stanie rozpoznać, co to za język, jak reagują na takiego obcokrajowca, który nagle nie wiadomo skąd gada do nich po polsku.
I ask your address?
Jaki dres?
Your address.
A, to nie jest dres, to zamszyk.
<laughs> Oh no, address. Address.
No i co się jeszcze wydarzy, to zobaczymy. Chodźcie ze mną. Dzień dobry. Przepraszam, po ile są kanapki?
A uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Oh, I'm sorry, because I'm doing live in different language and I just forgot to speak English. <laughs>
Lettuce, cucumber.
I'm sorry, I was just wanted to check how much is the regular sandwich?
It depends what you have on it.
Ah, right, okay. And the cheapest one?
Your cheapest one would be veg delight ham or tomato press.
4.49.
Yeah, for a 6 inch, so for a smaller one.
For a small one, yeah?
If you wanted a big one, it would be 6.69, which is
Right, okay. That's all I needed because I'm doing a little video about how's life in UK, so I'm just gathering some information. Thank you very much, yeah? Cheers, thank you, bye-bye.
Przepraszam, po ile są książki?
Sorry?
I'm sorry, I forgot to switch. I'm just doing a little documentary. How much are the regular prices of books in UK?
Sorry, can you turn that off? We can't do things like that in here.
Uh-huh. Why not?
Sorry. No, I don't want
Okie doke. Okay, that's fine. Dzień dobry, szukam pierścionka.
Sorry?
Sorry, I forgot to switch to English. I'm just doing a little documentary about the life in UK, and I'm trying to show the people how the shops are, if they're busy or not on High Street. Would you say that this shop gets busy? Because at the minute I see that not much is going on.
They usually are busy. It's just England are playing today, aren't they?
Yeah?
So people won't be out shopping.
Because of Thursday? Or...
England are playing, so maybe football.
All right, what time they are playing?
They play this afternoon, don't they? Yeah.
All right, okay, no problem. Thank you very much anyway.
Okay, they're usually busy.
Cheers, thank you. Zobaczcie, mają tutaj różne takie rzeczy.
Tell me.
Dzień dobry. Ile camping kosztuje?
Pardon?
Camping?
Yeah.
Sorry, my English not very good.
That's all right. Take your time, mate.
This one is, what's the name? This?
10.
Okay, so how much is this one?
159.99, I believe, off the top of my head. I will double check quickly. If you give me 2 seconds.
Okay.
59.99.
So it's 1 15999.
159.
Okay, thank you.
No problem. Thank you.
Taki namiot 159 funtów. No trochę kosztuje. Specjalnie teraz udawałem, że nie umiem gadać, bo sam w sumie doszedłem do wniosku, że takie wbijanie do sklepu i gadanie po polsku będzie miało mało sensu, bo po prostu ludzie będą patrzyli na mnie jak na idiotę i pewnie tak by było w każdym kraju, nie? Więc trochę zmienimy taktykę i będziemy udawać, że mówimy słabo po angielsku. Zobaczymy, czy będą nam chcieli pomagać.
You all right?
Hi. Sorry, my English is little, you know.
No, it's okay, of course. Yeah.
I show people life in UK.
Yep.
Can you tell me prices here?
Yeah?
Yeah?
Yeah, of course. What sort of thing would you be looking for?
What is best?
What phone do you like?
Android.
Android.
Aha.
What phone's this?
This is Pixel.
Pixel. Brilliant.
Aha.
So we've got Pixel here.
Okay.
So Pixel 8, you'd be looking on a 3-year term, about 30 up front and 34.50 with little data.
Yes. Oh, you speak very fast.
So about £34.50 for each month on a 3-year.
<laughs> Uh-huh. Okay. 3 year.
3-year.
Oh, that's a lot.
And 30 up front. That's phone and SIM card.
Okay. For this is the same as this?
Pixel 8.
Okay. And Pro?
Pro, a little bit more expensive, you're looking around 40
Per month.
per month.
40 funtów, 200 zł. You know, 200 zloty?
Yeah, no, I don't know conversion rate. <laughs>
<laughs> Okay. All right, that's fine.
Do you know Polish conversion rates?
No, Google does.
Google does. You picked a bad day. We have a Polish person who works here. She would have been perfect, yeah.
Yeah?
Yeah, she might know.
I'm not here today.
Not here today.
Okay, that's fine. Thank you anyway, yes?
But no, I hope Poland do well in the Euros.
Oh yeah, probably you do better. <laughs> Thank you. Hello. No, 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 it's me.
Okay.
Where is toilet?
Downstairs behind Burger King.
Burger King.
Yeah.
Thank you. Troszkę zmieniłem taktykę, no bo tak jak mówiłem, ten początek nie miał sensu w ogóle, ale może coś tam zobaczycie ciekawego. Przed chwilą byłem w sklepie, no staram się udawać, że nie umiem po angielsku, nie wychodzi mi to za dobrze.
Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git.
Jak się tylko przestanę skupiać na tym, żeby udawać, to zaczynam gadać normalnie. Ale może coś Wam jeszcze pokażę. Nie wszyscy chcą być przed kamerą, ale niektórzy nie mają z tym żadnego problemu. Zobaczymy, co tu jeszcze można wykombinować. A Wy rozglądajcie się w tle, bo tak jak mówiłem, na tym kanale macie po prostu oglądać to, jak wygląda życie w UK, jak tu Polakom się żyje, więc no, pewnie nie tylko moja gęba Was interesuje. Girls, do you know any words in Polish? Do you know any words in Polish? Not even one? No? No Polish friends? Okay, no worries, have a good one. Tak sobie myślę, że będę wychodził z tego centrum handlowego, bo jeżeli wchodzę do sklepu, no to jeżeli pracownik przykłada się do roboty, to powinien i tak być dla mnie uprzejmy, nie? Czy ja mu się podobam, czy nie. Więc wyjdziemy na ulicę i zobaczymy, czy zwykli przechodnie będą chcieli mi pomóc. No dobra, to wychodzimy z tego centrum handlowego i zobaczymy, co się dzieje na ulicy. A jedno jest pewne, dzisiaj jest słonecznie. Jesteśmy na High Streetie.
To co? W lewo czy w prawo? Niech będzie w prawo. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Excuse me, I'm a tourist YouTuber. Where is Katedra?
Cathedral.
Aha.
Straight up the hill. Keep going straight and then you'll find a really steep bit and it's right at the very top.
Straight. Like top, top.
Right at the very top.
Okay, thank you.
A good climb.
Thank you. No widzicie, będę się starał tak na oko chociaż oceniać, kto tu jest Anglikiem i się będę pytał, żeby mnie poprowadzili w jakąś stronę. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Excuse me, I traveler YouTuber, where is Katedra?
No, we've only just Yeah, we don't
No, we've only just arrived ourselves.
Ah, you tourist, yeah?
know.
Okay, thank you. No to tacy turyści jak ja, może tylko, że nie udawani. No to zobaczymy dalej. Jakby ktoś mnie zaraz poprawiał, że się mówi cathedral, to wiem, ale specjalnie tak gadam. Myślę, że ten pomysł jest trochę lepszy, bo tak to stresowałem tych ludzi w tych sklepach, nie? No ale musicie mi wybaczyć, bo to jest pierwszy odcinek z nowej serii, więc nie do końca jeszcze mamy to wszystko ogarnięte. Excuse me, I'm a traveler YouTuber. Where is Katedra? Katedra.
The cathedral.
Aha.
Right at the top of this hill.
Top. Okay, thank you. Widzicie? To, że nie gadacie po angielsku, to nie ma żadnego problemu. Ludzie czają, o co chodzi. Całkiem dobrze to wygląda. No to co, jak już pytam o tą katedrę, to chociaż tam się przejdę, nie? Dla zdrowia zrobimy sobie spacerek w górę. Jesteśmy w ogóle na High Streetie w Lincoln. Pewnie niewielu z Was to miejsce kojarzy. Jest to taki deptak. Generalnie w Anglii, jeżeli jesteśmy w centrum jakiegoś miasta, to zwykle ta główna ulica, na której są wszystkie sklepy, nazywa się High Street. Excuse me, I'm a YouTuber traveler. Where is Katedra? There. No widzicie, nie za bardzo pani była rozmowna, ale jednak drogę pokazała. To wiecie co? Ja teraz specjalnie zboczę z drogi, bo wiem, że tutaj mam iść prosto, ale zejdziemy sobie na bok, będzie trochę więcej tłumaczenia, jak się będziemy ludzi pytać. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Bo do katedry to tam za mną prosto cały czas i dojdziemy. A ja wiem, jak tam dojść z każdej strony, więc pójdziemy sobie troszkę w boczek i zobaczymy teraz.
Hello? Sorry, I YouTuber traveler. Where is Cathedra?
Oh, the cathedral.
Aha.
Go back to this road and then head up all the way.
So back.
Yeah, just to this main road here.
Aha.
Go up, and then at the end you'll see a fork. Go right, and then I'll show you.
I see what? I see what? Fork? <laughs> Okay, thank you. Zobaczcie, no, ludzie są świetni. Sam mnie weźmie i mi pokaże, gdzie to jest. Niech mi nikt nie mówi, że oni nas nie lubią.
When you get to the end, you'll see go on the right side and continue up, and it's very steep.
Right. Okay. It's like this.
Steep hill, steep hill. And then at the top, you'll eventually come up to a square.
Aha, okay.
And then on the right is the cathedral, on the left is the castle.
Okay. Oh, castle, yes?
Castle as well.
Okay.
But the cathedral is very nice.
It's nice, yeah? It's good?
Oh yes, oh yes.
Yeah? Okay, thank you. What's your name?
No worries. Kevin.
Cody. Thank you, Kevin.
Cody, nice to meet you, Cody. Have a good time, thank you.
Thank you, you too. No i dobra. To udało mi się zboczyć i wrócić na odpowiednią trasę. You okay?
Yes.
Yes? All good? Też muszę o nich zadbać trochę, nie? Tym bardziej, że gościu serio tak wyglądał, że się zmęczył. Wcale się nie dziwię, to jest bardzo stromo, naprawdę, żeby tu wejść do góry. Także jak wybierzecie się kiedyś do Lincoln, ta katedra, na którą teraz idę, to jest taki największy punkt tutaj turystyczny, można powiedzieć, największa taka budowla, atrakcja, która jest w Lincoln. Więc pewnie wielu ludzi będzie chciało się tu wybrać, więc no już pierwsza rada, jak jesteście wysportowani, nie boicie się wysokości, to tak. W innym wypadku chyba jednak taksi. Excuse me, katedra?
Straight up.
Oh, it's this here? This, yes?
Yes, so just follow the path up to the top.
Thank you.
Okay.
No widzicie, wyrasta nam ta nasza główna atrakcja turystyczna w Lincoln. Właśnie tak to wygląda. No i dreptamy w górę. Widzieliście tam daleko, daleko w dole zacząłem. No i dreptamy w górę. Excuse me, katedra, how long?
Oh,
Oh, what just up? It's just up there.
it's up to 5 minutes, 5.
Right, just minutes. It's at the top of the 5 minutes.
Oh yeah. <laughs> Okay, thank you.
Dajcie znać pod spodem w komentarzu, jak waszym zdaniem idzie mi udawanie, że nie umiem mówić po angielsku. Staram się jak mogę. No zobaczcie teraz, bo tu jest naprawdę stromo. Spójrzcie sobie teraz, jak tu się wchodzi. No, to nie jest takie hop siup. O, zobaczcie z drugiej strony. Tam też są tacy śmiałkowie jak ja. I lekko nie jest. Ale to jest już końcóweczka. Już jesteśmy niedaleko. Chwila przerwy w cieniu. W końcu się lato zrobiło w Anglii. Dobrze jest. Tak to wygląda. Hello. To też jest opcja. Zobaczymy, ile ludzi mi odpowie. Nie? Dobra, idziemy. Hello. Aha. Już nie wszyscy są tacy mili, ale nie ma się co dziwić, no bo kamera. Przecież nie każdy chce być nagrany i wrzucony na YouTube, nie? To jest taki punkcik, w którym można chwilkę odpocząć, ale już praktycznie jesteśmy na samej górze. No, prawie. Jeszcze dwa zakręty. Excuse me, where's the cathedral?
Straight up there, mate, and you should be able to see it. So straight up there, mate, and then you see it on the That's right, yeah, mate.
Straight and then right. And how long?
About 5 minutes.
Okay, thank you. Dobra. Jeszcze chwilę i będziemy. Dawno tędy nie wchodziłem z buta. Finish? Hot, yeah? Hot. Go home. <laughs> Dajcie znać pod spodem w komentarzu, co myślicie o takiej formie, o takiej serii w ogóle, czy chcecie coś takiego oglądać, czy Was to interesuje, jakie są reakcje ludzi na to, co do nich mówię, na to, jak zagaduję. Czy Was to interesuje, czy interesuje Was to, co jest w tle. Może macie jakieś pomysły i chcecie sami tworzyć ten kanał, więc piszcie pod spodem w komentarzu, czego byście chcieli tutaj więcej, co chcecie zobaczyć, a ja właśnie dotarłem pod naszą słynną katedrę w Lincoln. Jest tutaj, zaraz za mną. Przejdziemy się jeszcze tutaj kawałek.
Widzicie, no jest czwartek, prawie weekend. Okres już taki, no letni można powiedzieć. Pogoda się udała. Także no jak widać ludzi jest tu sporo. To nasze Lincoln nie jest takim wielkim miastem. Około 100 tysięcy mieszkańców. Jakimś super małym też nie jest, no ale zobaczcie, to jest nasza wizytówka. Jak widać, można się spocić. No, ale wygląda to pięknie. Naprawdę. Robi wrażenie, co? Okej. To co? Schodzimy na dół. Jeszcze chwilkę odpocznę. Ale w sumie teraz z górki muszę uciekać do auta, bo kolejna taka rada, jeżeli przyjeżdżacie do Lincoln, to tutaj wszędzie w centrum maksymalnie staniecie na godzinkę. W niektórych miejscach się trafi na dwie, ale w niektórych trzeba uważać, bo jest tylko pół godziny. Także czytajcie uważnie znaki, co tam jest napisane i uważajcie, żeby się nie nadziać na miejsca tylko dla rezydentów, bo mandacik leci szybciutko. No dobra, tak jak mówiłem, uciekam na dół. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ten odcinek to pierwszy odcinek z nowej serii, gdzie będę pokazywał Wam to, jak Anglicy reagują na Polaków. Co o nas myślą, w jakie interakcje chcą bądź nie chcą z nami wchodzić. A jeżeli macie jakieś pomysły, czego konkretnie chcielibyście się dowiedzieć, jakich reakcji od nich oczekujecie, chcielibyście to sprawdzić, to piszcie pod spodem w komentarzu. Będę to wszystko czytał, obiecuję, i będę szukał w tym inspiracji. Więc to Wy macie szansę tworzyć ten kanał razem ze mną. No bo to dla Was ten kanał powstał. Ja po tylu latach już wiem, jak wygląda życie w Wielkiej Brytanii, chociaż jest to tego typu kraj, że nie przestaje mnie ona zaskakiwać, ale ten kanał jest dla Was. Polak w UK ma pokazywać Wam, jak Polakom się tutaj żyje. Więc piszcie do mnie pod spodem w komentarzach, czego chcecie się dowiedzieć w dalszej części tej serii. Czekam na Wasze komentarze. I jeszcze już tak całkiem szybciutko na zakończenie, aby podsumować jakoś ten odcinek. Tak jak mówię, miał to być pewnego rodzaju eksperyment społeczny. Sami ocencie, jak on mi się udał. Nie bądźcie zbyt surowi, bo tak jak mówiłem, jest to mój pierwszy raz, gdy sprawdzam się w tego typu formie nagrań. Także będę się tego uczył i tak jak z wszystkim, będziemy szli tylko do przodu. Dziękuję za oglądanie. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to wbij subskrypcję, bo obiecuję, że będzie tutaj dużo ciekawiej i to wszystko będzie się rozwijało razem z Wami. Pamiętajcie, że to Wy tworzycie ten kanał. Czekam pod spodem na sugestie. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Pamiętaj o lajku. Do zobaczenia. Cześć!